<laughs> No mi świerk.
On nie wie, co się na mapie dzieje po prostu.
On biega, skacze.
Za dużo.
Oj, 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 oj.
Za dużo im.
O! Skasowałem go. Co tu się dzieje? Dinozaur tu czeka. Ja tutaj jestem. A paka leży na szorcie. Ja tu pakę chyba wezmę.
A to tutaj C T. A nie.
Ta, ja, ja chyba, we, chyba wejdę.
C T wejdziesz?
Tak, ale...
O, oj, kurde. I co tu się dzieje? Dobra. Czego tu zaplayowałem, czy nie? Co on wie? Co on wie? A?
No wie, że pa, wchodzisz.
Dobra.
Pa, pa, pa jak celuje.
On widzi. Ale to w ogóle jak, jak patrzy. To jest śmieszne.
Przez ściany chłop patrzy.
Ale patrz, on, on patrzy tak.
Oj, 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 oj.
On, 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 niby, on niby nie patrzy, ale tak, tak akurat w ścianę wtedy.
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Oj. <laughs>
I pa.
O. A, próbował, nie ma tak. O, za dobry jestem, no. Wuchacz, wuchacz się nie udał. No to może to będzie ta runda.
Jak on mówił?
Spokojnie. Nie podoba mi się ten streamer.
We are clean.
Cześć, papa.
On z Indii. Siema.
O, jednego widza mniej mam.
On wyszedł. Shit.
Czy to jest tutaj? Tutaj to może.
Z, Adsen z AdSense'a się nie będzie zgadzało.
Ta A W P mu rzucili. A W P mu rzucili i patrzcie na to. To samo jest tu rundę robione, po prostu jedna wielka pajacerka. Nie, to nie jest ta runda.
O, i on zobaczył.
Pa, pa, pa.
On zoba ale zobacz,
Beleć.
Widzi, że jest B.
wszyscy, wszyscy B.
Już jest celowany. Info poszło. Patrz, jak tam ci rotują. Patrz, jak rotuje reszta teamu.
<laughs> Nie. Jak boty, bo oni info mówi, że gdzie jesteś.
Pa i lower jest skracany. Tutaj ktoś nie umie heada. Trzech nam idzie już. Patrz, co się dzieje.
What the fuck? Dobrze, dobrze.
A, i ja tutaj będę biegł przez y, T-spawn i on będzie wiedział, że ja biegnę.
O, papa na to.
Z- Zobaczcie, że on się wycofa zaraz.
No, w ogóle movement bota ma chłop.
I patrz, patrz. I, i on z mnie z t- tego, z T-spawna ściągnie.
<laughs> Ty zobacz, idziesz na łok.
A idzie, idzie, <laughs> zobacz jak idzie chłop. Tu, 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 tu.
O, co?
I pa, w tym momencie.
Lol. Stri a striker co?
O.
A striker czepa. Striker czeka.
Pa, on, on wie, on wie.
No ta, co, o Jezu.
Jeszcze heada dostał w ogóle, co to jest za pajacera?
A to ja się dowiedziałem, że mnie raszują. O, jeszcze on mnie jeszcze nie widzi.
Patrz, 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 patrz.
No zobacz, co to jest.
Nie, nie trafił w ogóle.
Przecież to jest śmieszne. O mój Boże.
No, no.
W ogóle wszedłem.